W ilu domach będzie dziś puste miejsce blisko drzwi, miejsce, co nie zajmie go żaden nocny, zagubiony gość. Bardzo cicha noc. Radość przystanęła w drzwiach, nie chce wejść, choć dom ten zna. Wszystko pozbawione barw, każdy dźwięk ma dziś tęsknoty smak. Bardzo cicha noc. Znów zasypie wszystko śnieg, prócz pustki po kimś, co tutaj zawsze z nami był, a teraz nie ma go. Jakie morza dzielą nas, pustynia, czas czy mrok, zapada w nas bardzo cicha noc. Znów zasypie wszystko śnieg, prócz pustki po kimś, co tutaj zawsze z nami był, a teraz nie ma go. Jakie morza dzielą nas, pustynia, czas czy mrok, zapada w nas bardzo cicha noc. W ilu domach będzie dziś puste miejsce blisko drzwi, zdjęcie w ramce, kartka, list, zamiast tych, co tu nie mogą być. Bardzo cicha noc. Bardzo cicha noc.
Bardzo cicha noc.
Przerażony i bardzo zmęczony. Po długiej i wyczerpującej wędrówce w poszukiwaniu miejsca na nocleg.
Raz. Już tak długo idziemy i idziemy, a miejsca naszej wędrówki nie widać. Słyszysz? Psy szczekają. Czyli i ludzie gdzieś niedaleko są.
W gospodzie wszystko zajęte. Mogę wam stajnię otworzyć.
Weszli do stajni, do miejsca, w którym miał się narodzić Jezus.
Nie było miejsca w gospodzie, więc tu postaram się przygotować mieszkanie.
Syna kołysała z wielkim weselem, tak jemu śpiewała. Li, li, li.
Święta Bożego Narodzenia. Są to wyjątkowe święta, które pomimo, że za oknem mamy zimę, pomimo, że mamy śnieg, zawsze, zawsze wprowadzają nas w bardzo ciepły nastrój, nastrój bardzo radosny, nastrój, który sprawia, że wszyscy znajdujemy dla siebie tę odrobinę szczęścia. Myślę, że te święta każdemu z nas przyniosą to szczęście, że każdy mimo tego, że spędzać je będzie być może w różnych warunkach, być może nie zawsze z bliskimi, być może nie zawsze w taki sposób, jaki chcielibyśmy, to każdy z nas znajdzie w tych świętach odrobinę tego właśnie szczęścia, tego zwykłego ludzkiego szczęścia dla siebie. Ponieważ te święta są świętami szczególnymi, w których potrafimy troszeczkę inaczej podejść do życia w tym zabieganym świecie, gdzie codziennie wszystko pędzi, wszystko biegnie, wszystko odbywa się bardzo dynamicznie. Te święta mają w sobie właśnie tę magiczną moc, że potrafią całe to życie niejako wstrzymać. Potrafią spowodować, że przyglądamy się sobie nawzajem, że potrafimy czerpać radość z przebywania ze sobą. Chciałbym wszystkim tutaj obecnym i tym, których dzisiaj na sali nie ma, życzyć, aby te święta właśnie taką atmosferę w waszych domach i w waszych sercach stworzyły. A żeby każdy z was potrafił tą cząstkę radości, tą cząstkę szczęścia w tych świętach dla siebie znaleźć. Chciałbym zatem życzyć wszystkim, aby święta dały każdemu z was tą zwykłą ludzką radość, której każdemu z nas jest potrzeba bardzo do tego, żeby ten dzień przeżywać. Życzę wszystkim zdrowych, pogodnych świąt i zbliżającym się w 2012 już roku spełnienia wszystkich marzeń, tych nawet najskrytszych, które gdzieś tam na głębi serca chowamy. Wszystkiego dobrego.
Pokłon ci, Panie, niesiemy i trochę jadła w darze dla Maryi i Józefa.
A jakżeście tu trafili?
Gwiazda na niebie tak świeci, że nie trudno drogę znaleźć.
Jak nic cud jakowyś, tośmy przyszli czym prędzej obaczyć.
Pasterze wraz ze swoim przybyciem trochę ciepła wnieśli, trochę pośpiewali i gwarno się
Słodycz na wyciągnięcie ręki.
Aleś ty głupi, zaraz.
W końcu drogą przez anioła prowadzeni i gwiazdę na niebie, żeby ci pokłon złożyć, żeby władzę ziemską na kolana przed boską potęgą rzucić. Jestem królem z dalekiej Afryki. Na imię mi Baltazar. Przyniosę ci w darze mirrę, panie. W naszym kraju to znak męczeńskiej śmierci.
Ja jestem Kacper. Przybyłem z Europy. Pokonałem też bardzo długą drogę, żeby złożyć ci pokłon, panie. I przywiozłem ci z dalekiego kraju kadzidło. U nas to symbol boskości.
A ja jestem Melchior, przybywam do ciebie z Azji i przynoszę ci w darze złoto, które u nas jest symbolem władzy.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.